Wielkimi krokami zmierzamy do rozpoczęcia nowego sezonu w League of Legends. Jestem pewny, że wraz z nim dostaniemy mnóstwo pozytywnych emocji, epickich zagrań i poznamy wspaniałych towarzyszy na polach przywoływaczy. Zapraszam Was więc do obejrzenia najlepszych i najmilszych dla oka zagrań prosto z polskiego podwórka.
Zobaczmy, próba ganku na dolną alejkę niby nie wygląda łatwo, dużo minionów, ale Ward Jump skróci dystans do przeciwników, no i Marcin Jankos-Jankowski, trzeba mu to oddać, lata mijają, a on dalej ma w sobie to coś. Niestety dla Remigiusza nie widzę szans, żeby mógł się wydostać z tego potrzasku. Po prostu dobry gank ze strony drużyny przeciwnej, ale zobaczmy, jeden, drugi layaway jest uniknięte. Dalej tańczy Overpow, no proszę bardzo, jeszcze tylko 2 sekundy do klatki. On może kupić czas, może kupić go wystarczająco. Ściana postawiona, layaway jest trafiony, ale jest przecież bariera! Wystał to! Och, Remigiusz! No przypominają się najświetniejsze czasy twojej gry w League of Legends. Ach, Ezreal oraz Lux martwi. Ciężko w takim wypadku może być zamknąć rozgrywkę, chociaż chwila, Artur Gębicz stwierdza, że w żadnym razie. Idzie do przodu i ma 3000 pancerza! Ej, ej, chwila! To wydaje się być zupełnie nielegalne, rozumiem, że Rammus ma być tankowaty, no ale z drugiej strony dokładnie to dostajecie, kiedy bierzecie przeciwko niemu głównie AD Team. Czas na kolejnego smoka i dobrze wiemy, że Aatrox czy Udyr chcą mieć jak najwięcej tych chemtechowych, ale w takim wypadku też jednocześnie stwierdzasz, że po prostu idziesz do ataku i jak jako AD carry masz przeciwko temu grać? Całkowita tragedia, dwie postacie wymazane z mapy właśnie przez Udyra pod Lethality, a ten chce jeszcze więcej. No ale wiecie, jak to jest, no właśnie, czasami co za dużo to niezdrowo. Jak dotąd nieskazitelny early game w wykonaniu Vamploli i tak oto też znajdują na swoją kolejną ofiarę, czy aby jednak na pewno, bo z tego co kojarzę Exhaust jest tutaj dostępny, no ale moi drodzy, ten performance jak na razie pokazuje nam, że asasyni zdecydowanie mają w dżungli swoje miejsce. No i tak jak mówiłem, cyk i czwarty kill na jej konto. Anterias to ziomal, czy Anterias z ziomalem, bo bardzo ładnie przygotowana zasadzka na levelu pierwszym na dolnej alejce, trzeba ją jeszcze tylko dobrze wykonać, ale tak też się dzieje, dwuosobowe podbicie trafione przez Rakana, Exhaust co prawda narzucony, ale Anterias się tym nie przejmuje, flash do przodu i pierwsza krew zdobyta, to powinno ustawić dolną alejkę w early game'ie. Arquel jak na razie jest naprawdę solidnym laning phase'em na górnej alejce, ale w takim razie zobaczmy, jak poradzi sobie z trzyosobowym dive'em. Już w tym momencie pod wieżą Hecarim razem z Yuumi nakładają głębokie rany, Mantra plus W nie dają tyle punktów zdrowia, a Fiora powinna zadać te ostateczne obrażenia, co się nie dzieje. Riposta nie trafiona, Hecarim ginie od obrażeń zadanych przez wieżę, a cooldowny wracają, Krzysiek się leczy i daje czas swojej drużynie, żeby się tutaj pojawiła. Rammus Zilean, oni z odsieczą i to jest upokorzenie przeciwników w wykonaniu Arquela. Oho, zapowiada się na teamfight, zobaczmy w takim razie, jak poradzi sobie w nim Sinmivak, ale jak patrzę na K'Santego posiadającego Jak'Sho, to wydaje mi się, że nic nie jest w stanie go poskromić, a pamiętajmy, im dłużej ta walka będzie trwała, tym tankowatszy K'Sante będzie w tej sytuacji i przykro mi, ale nie ma tutaj czego zbierać po przeciwnikach.
Mam nadzieję, że bawiliście się równie dobrze jak ja, gdy to oglądałem. Do zobaczenia na Summoner's Rift. Cześć!